Cześć, dzisiaj jesteśmy w Gdańsku. Za chwileczkę porozmawiamy z panem Leszkiem Mrazkiem na temat elektronicznych form rozliczeń, w tym E B P P. Ciekawe, co nam powie.
Nazywam się Leszek Mrazek, jestem dyrektorem Pionu Rozwoju i Marketingu w spółce Energa Obsługa i Sprzedaż. Klienci, którzy korzystają z takich produktów jak rozliczenia rzeczywiste lub zakup energii elektrycznej w systemie prepaid, już nie dostają faktur w formie papierowej. Dokonywanie rozliczeń poprzez portal internetowy, przez elektroniczne biuro obsługi klientów powoduje to, że takie rozliczenie niesie za sobą charakter tylko i wyłącznie elektroniczny, natomiast nie ma tutaj formy papierowej. Jeśli chodzi o samą formę płatności, to około trzech procent naszych klientów korzysta z poleceń zapłaty. Wiemy, że jest to forma dogodna dla klientów, jak również dla wierzyciela. Chcielibyśmy, żeby ta ilość poleceń zapłaty szacowała się w najbliższych dwóch, trzech latach do pozycji dziesięć do piętnastu procent. To jest nasze, że tak powiem, oczekiwanie i nasz plan. Energa Obsługa i Sprzedaż nie posiada w swoim, że tak powiem, swojej organizacji kas. Korzysta z partnerów, którzy zajmują się akwizycją gotówki. Natomiast szacujemy, że około trzydzieści procent klientów, którzy opłacają nasze rachunki za energię, dokonują tego w formie elektronicznej poprzez macierzyste banki. W tej chwili został otwarty projekt e-faktury. To dzięki temu, że nowelizacja rozporządzenia ministra finansów została w jakiś sposób złagodzona. W tej chwili przymierzamy się do tego projektu. Szacujemy, że projekt zakończy się w pierwszym kwartale dwa tysiące dwunastego roku i to będzie przyczynek do tego, żeby w jakiś sposób wejść w następny stopień, a mianowicie E B P P. Na bazie opracowanej koncepcji liczymy, że wejdziemy w ten projekt no, jak najszybciej. Pierwsza rzecz, jaka przychodzi, że tak powiem, do głowy, to jest skuteczność dostarczenia faktury. Ta faktura, że tak powiem, w żaden sposób, jak do tej pory miało miejsce, nie ginie. Nie ginie w sposób, jeśli chodzi o dostarczenie, jak również jeśli chodzi o przechowywanie przez klienta, jak również też jest no, znacząca tutaj terminowość płatności za świadczoną usługę. To jest niewątpliwa korzyść. No, druga korzyść to jest oszczędność, że tak powiem, finansowa. W ramach, że tak powiem, oszczędności można realizować inne zadania, które są związane z rozliczeniami za energię elektryczną.
Jeśli chodzi o opłacenie, to raczej nie ma żadnych problemów ze względu na to, że współpracujemy z sieciami naziemnymi, gdzie można dokonywać płatności. Jak wcześniej wspominałem, Energa nie posiada w swoim, w swojej organizacji kas w takim starym sposobie rozumienia. Posiadamy zgodnie z prawem jedną kasę bezprowizyjną, natomiast wszelkie płatności dokonywane są za pośrednictwem naszych partnerów lub w formie, której, że tak powiem, jest klient no, zadowolony. Pozdrawiam wszystkich fanów w akcji Dość papierowych rachunków. Energa jest z Wami.